Dzień dobry, drogie panny. Witam Was serdecznie w Waszym czytaniu miesięcznym na lipiec 2023 roku. Drogie panny, przepraszam oczywiście za opóźnienie, tak przy każdym znaku powtarzam, to muszę Was wszystkich przeprosić, no ale tak czasem bywa, nadrabiam zaległości, mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Więc kochani, zapraszam tutaj osoby, które ten znak odczuwają w swoich energiach, w swoim kosmogramie, zarówno poprzez Słońce, Księżyc, Ascendent, a może nawet Marsa, czy też Pannę. No Pannę oczywiście, Wenus. Więc kochani, kto tylko tę energię czuje, być może znajdzie tutaj coś właśnie dla siebie. Moi drodzy, aniołki to będzie jedna karta dopowiadająca. No i z tej talii robimy rozkład ogólny, miesięczny i zaczynamy. Czyli Panna, lipiec 2023. Panna, lipiec 23 dla Panny, Panna. Ogólna energia, ogólna karta miesiąca, kochani, to będzie szóstka monet. Szóstka monet. Czyli jakieś takie dbanie o równowagę, o takie dzielenie się, no przede wszystkim chyba o tą równowagę właśnie w dawaniu, w braniu, tak, żeby tutaj było, ale też oczywiście karta pomocy, wspierania, więc jeżeli byście byli na takim etapie życia, że gdzieś tam powiedzmy potrzebujecie tej pomocy, to być może, no zobaczmy do końca, jak nam się te karty poukładają, o co tu chodzi. Czy bardziej w tym kierunku, czy bardziej w innym. Dobra, od razu jeszcze aniołek, żeby nie zapomnieć o nim. I tu mamy, kochani, nie przestawaj, czyli droga panno, cokolwiek będziesz robić, masz nie przestawać, masz kontynuować, masz być jakby konsekwentna w swoich działaniach, w swoich decyzjach. Moi kochani, mamy trzy dwójki, więc myślę, że to będzie już któryś znak zodiaku z początku, nie wiem, czy baran, czy byk, nie pamiętam, ale któryś znak zodiaku miał też trzy dwójki. Więc dla Was też to będzie miesiąc dokonywania wyborów. Z jednej strony jakby taki przekaz, dokonaj tego wyboru, tak? Zastanów się, weź pod uwagę wszystkie pojawiające się możliwości, pojawiające się opcje, a z drugiej strony w Was takie zatrzymanie i niechęć do tego. Niechęć być może z tego powodu, że czujecie tą zmianę, która gdzieś tam stoi za plecami. Zdajecie sobie sprawę, że jeżeli jakaś decyzja, to za tym idzie zmiana, coś trzeba zmienić. Może też być tak, że niektóre panny w pewnym sensie jakoś działają dwutorowo, może nawet po prostu dwa życia prowadzicie, w pewnym sensie, tak? No nie mówię o tym, że ktoś gra na dwa domy, na dwa fronty i tak dalej, ale w jakimś stopniu można to tak nazwać, że takie właśnie podwójne życie.
Może też być tak, że być może już jest trudno utrzymać to w jakiejś takiej równowadze i właśnie ten miesiąc będzie sprzyjał, będzie służyła ta energia temu, aby jednak dokonać jakiegoś wyboru i ostatecznie skoncentrować swoją uwagę na jednym temacie. Bo może tak być, że po prostu Wam brakuje energii trochę na to takie podwójne życie, tak? Pędzicie bardzo, jest tutaj pokazana prędkość, szybkość, staranie, ale być może no, nie jesteście w stanie wszystkiego jakby ogarnąć na tyle, aby i jeden, i drugi temat był, powiedzmy, zaopiekowany w stopniu właściwym, wystarczającym, takim jakbyście być może też same właśnie tutaj panny chciały. Anioły mówią: nie przestawaj, czyli no nie odpuszczaj. To nie jest tak, że ty masz tu coś stracić. Być może trzeba troszkę poukładać inaczej te tematy, żeby jednak jakoś płynnie przejść z jednego do drugiego albo jakąś zmianę wprowadzić w taki sposób właśnie płynny, bez jakichś, no powiedzmy, strat, tak? Jeżeli wybierzesz dobrze, jeżeli właściwą decyzję podejmiesz, no to pokazana jest jakby też dobra atmosfera w stosunku, w Twoim otoczeniu, w stosunku do Ciebie innych ludzi. Natomiast uważajcie, kochani, bo macie tutaj osobę, no i powiedzmy, że najpierw mówimy o pracy, więc powiedzmy, że w pracy macie osobę, która pokazuje się jako ktoś o ciężkim charakterze, ktoś taki, wiecie, uparty, niechętny do zmian, kto wręcz blokuje wszystkie właśnie zapędy do zmian. Jeżeli ktoś inny chce, to ta osoba będzie tutaj właśnie stawiała jakieś problemy, blokady, tworzyła jakieś takie właśnie no, nie do przejścia wręcz można powiedzieć bariery, właśnie tylko po to, bo to jest jej upór, tak? To jest jej upór, jej duma być może. To nie pozwala właśnie zmienić tej energii. I w związku z tym właśnie to trwanie w tym jednym miejscu, w takim niezdecydowaniu, no właśnie w tym uporze, w tej dumie takiej dziwnej, takiej blokującej, nic nie dającej pozytywnego. Więc na taką osobę uważajcie. Wręcz można też powiedzieć, ta osoba może czerpać z Was jakieś korzyści, nawet może finansowe. I może w ten sposób właśnie o to też chodzić, że na przykład blokuje Wasze wybory, Wasze działanie, Waszą próbę pójścia gdzieś do przodu, w inne miejsce, właśnie dlatego, że chce nadal po prostu Cię drenować, tak? Czy to energetycznie, czy finansowo, czy w jakikolwiek inny sposób. Po prostu czerpie z Ciebie i jest dla Ciebie rodzajem wampira energetycznego, więc no należałoby na to tutaj zwrócić uwagę i mieć tego świadomość i uważać na takie osoby.
Miesiąc, tak jak mówię, dobry do wprowadzania jakichś zmian i być może wreszcie dojdziecie do takiego wniosku, że dość tego właśnie działania na dwa fronty, że należałoby jednak jakąś decyzję podjąć. Jeżeli jakaś panna jest w sytuacji, kiedy potrzebuje pomocy, jakiegoś wsparcia, może jakiegoś właśnie dofinansowania z jakiejś strony, bo tutaj no, trochę tych kart jest finansowych, więc jeżeli tak, to można tutaj się starać o jakieś zapomogi, nie wiem, pożyczki, o jakieś takie dofinansowanie, które nie pochodzi z pieniędzy zarobionych, tak? Tylko gdzieś tam ktoś nam to daje na różnych warunkach, ale otrzymujemy. No i moi drodzy, co tu jest jeszcze ważne? Przy tych wyborach będziecie mieć dużo takiego strachu, no właśnie przed tym, że być może ta decyzja nie będzie dobra, że zrobicie coś za szybko, że nie zastanowicie się do końca, że może pominiecie jakieś aspekty. I ciągle ta niepewność taka w Was będzie. No i ta niepewność będzie no właśnie Was jakby blokować, tak? I nie będziecie umieli do tej decyzji się jakby już ostatecznie odnieść, że w tym czy w tym kierunku, bo strach tutaj właśnie przed jakimś cierpieniem, przed jakimś rozczarowaniem, przed tym, że coś stracicie, no będzie Was niestety, ale trzymał. Na pewno trochę to jest takie trzymanie kilku srok za ogon, tak? I to też w sprawach zawodowych tak może właśnie wyglądać. Więc jeżeli już rzeczywiście nie będziecie umieli podjąć tej decyzji na takim planie materialnym, tak? Czy takim może niematerialnym, może źle to powiedziałam, na takim planie intelektualnym, o może w ten sposób, to bardzo możliwe, że odpowiedzią byłoby posłuchanie wtedy własnej intuicji, tak? Może tutaj jest pies pogrzebany, może tutaj jakiś przekaz do Was przyjdzie, albo w ogóle pozwolić sobie na to, puścić energię, niech się coś przyśni, poprosić o taki przekaz podświadomości, albo słuchać w ogóle gdzieś tam jakichś słów, które do Was dobiegają, takich rzuconych niby mimochodem, a jednak Wy z tych słów moglibyście coś dla siebie wyciągnąć. Ktoś by Wam właśnie mógł takie słowo jakieś dla Was kluczowe, taki klucz, słowo klucz Wam powiedzieć. Więc no, słuchajcie tutaj, słuchajcie tego, co się wokół Was dzieje. Bądźcie czujni, wyczuleni, tak, na wszystko to, co wokół Was. I myślę, że wtedy ta decyzja no, będzie możliwa do podjęcia, tak? Bo Wy tu będziecie tego wahania mieć dość sporo, ale myślę, że dzięki temu ona się wreszcie będzie mogła zrealizować. No i teraz, kochani, jeżeli chodzi o sprawy związkowe, to znaczy nie związkowe, tylko miłosne, tak? I najpierw zaczniemy od singli.
Więc, moi drodzy, no, może być tak. Po pierwsze, widzę tutaj, że macie obok siebie, albo będziecie mieli, tak, bo to jest na lipiec rozkład, będziecie mieli obok siebie jakąś taką, nazwijmy to, życzliwą osobę, tak? Kogoś, kto jest chętny do tego, żeby cię wesprzeć, żeby być dla ciebie podporą, służyć ci ramieniem, jak to się mówi, tak? Natomiast no nie ma tutaj jakby być może tej chemii takiej wielkiej, tak? Być może ty nie zauważasz tego człowieka, nie bierzesz go pod uwagę jako kogoś, kto mógłby być potencjalnie kandydatem na partnera na przykład, bądź partnerkę, tak? Uważasz na przykład tę osobę za przyjaciela, przyjaciółkę, osobę, której możesz się zwierzyć, możesz porozmawiać, możesz usłyszeć jakąś dobrą radę, ale nie widzisz właśnie tutaj możliwości, nie otwierasz się na to jakoby, tak? Tak troszkę właśnie jakbyś się tutaj na to, droga panno, blokowała. Natomiast z drugiej strony pokazuje się osoba o dość trudnym charakterze, która będzie ci trzymać tak jakby trochę w szachu, tak? Czyli na zasadzie troszkę gdzieś tam powiedzmy jakąś zachętę ci daje, w jakiś sposób ci pokazuje, że no mogłoby być tak albo tak, jakoś fajnie mogłoby się układać, ale momentalnie, jak tylko, że tak powiem, złapałabyś tą przynętę, to momentalnie pokażę tą drugą stronę. A ta druga strona niestety jest dość trudna. To pokazuje się człowiek uparty o takim ciężkim, trudnym charakterze. Człowiek, który jest dumny i właściwie kompletnie nie jest kimś, kto chce coś rozwijać, co chce coś budować. Jest takim człowiekiem, który chciałby, aby koło niego skakano. Człowiekiem, który też lubi czerpać korzyści z innych. No więc jeżeli takie osoby masz w swoim otoczeniu, droga panno, no to należałoby tutaj no, nad tym się zastanowić, żebyś ty rzeczywiście tutaj dobrego wyboru dokonała, tak? No bo niestety, ale wybory tutaj są trzy, więc jeżeli mamy do wyboru taką osobę albo drugą, hipotetycznie dobrą, ale nie robiącą tego wielkiego wrażenia, no to może być różnie z tymi twoimi decyzjami. Mało tego, jeszcze bym powiedziała, że to nawet może być osoba, która nie jest do końca wolna. Osoba, która ma jakiś związek, może nawet małżeński, a może partnerski, albo przynajmniej jakąś taką relację, którą można uznać za stałą, jakąś taką zdeklarowaną i tak naprawdę weszłabyś tutaj w rolę tej trzeciej, czy tego trzeciego. Tak? Natomiast no wiadomo, że to nie jest jasno powiedziane, to jest owiane tajemnicą i to nie jest wprost tutaj nazwane i wypowiedziane. Więc na takie sytuacje też trzeba by to było, drogie single, uważać.
No i cóż, no tyle. No myślę, że będziecie się dobrze rozglądać. Słuchajcie tego, co do Was dociera, jakie informacje do Was docierają. Wyciągajcie wnioski, zwracajcie uwagę na właśnie taką skostniałość. Jeżeli ktoś jest taki uparty, nie chce nawet na krok ustąpić, nie chce, w ogóle nie myśli o żadnym kompromisie, nie próbuje żadnego kompromisu wypracować, tylko wszystko ma być tak, jak on chce, tak jak ona chce, bo ona uważa, że ma rację wiecznie i wciąż, to przed tym Was, kochani, przestrzegam. No i cóż, związki. Jeżeli chodzi o związki, moi drodzy, o partnerstwo, ważne by to było, aby w tym miesiącu dbać o taką właśnie równowagę, o wzajemne wspieranie, o to, żeby nie stać w miejscu, tylko żeby się rozwijać, tak? Żeby były jakieś, wiadomo, jasno określone zasady i tych zasad się trzymamy, ale równocześnie też, żebyśmy sobie pozwalali na taką płynność, tak, żeby jednak coś się działo, tak, żeby nie było tak, że stoimy w miejscu, bo trochę tu jest takiego zatrzymania energii i wy być może będziecie podejmować jakieś ważne decyzje w tym miesiącu, być może takie nawet decyzje tyczące się jakichś takich spraw, że tak powiem, egzystencjonalnych. I jedna ze stron, obojętne czy to będzie, no jest król pokazany, więc to może być mężczyzna, ale tutaj panowie, wiadomo, patrzcie na to, że to jest wasza partnerka, tak, więc tak może być też tę stronę kobieta, albo partner oczywiście dla pań. Może tutaj jakby wszystko sabotować, tak? Wy będziecie chcieć jakiegoś rozwoju, dokonajmy jakiegoś wyboru, idźmy do przodu, zróbmy coś, jedźmy, coś załatwmy, gdzieś tam ruszmy się, tak? A ta druga strona siedzi z założonymi rękami, nie, nie będzie nic robić, nic się jej nie podoba, wszystko jest na nie, blokuje każdą twoją inicjatywę, blokuje każdy twój wybór i właściwie cały czas ci podcina skrzydła. Tak to można odebrać. Cały czas ci podcina skrzydła i ty już w pewnym momencie zaczynasz biec na oślep trochę, byleby coś się działo, bo tak bardzo cię ta energia męczy i uwiera. Zaczynasz biec na oślep, no i niestety, ale w tym biegu na oślep, w rycerzu mieczy często się ranimy, tak? Bo to już jest taka energia, kiedy już przestajemy panować nad sobą i rzucamy często jakimiś trudnymi słowami, jakimś takim ciężkim działem, tak? Uderzamy do kogoś, czy taką właśnie ciężką artylerią. No i niestety są później z tego konsekwencje, jest ból, jest jakieś tam rozżalenie, rozczarowanie, smutek, żal, łzy nawet mogą się tutaj polać. No i kochani, no warto byłoby jednak troszkę uspokoić się tą energię, tak? Więc nie wpaść, nie dać się wciągnąć w to.
Nie dać się też oczywiście przez ten upór drugiej strony zbić z tropu, tylko znaleźć taki złoty środek, tak? Znaleźć tą równowagę. Tej równowagi będzie pewnie brakować w tym miesiącu i dlatego ta karta główna o tym mówi, aby dbać o tą równowagę, aby jej szukać, aby robić wszystko, aby ta równowaga panowała, tak? Uważajcie też na to, żebyście nie wpadali w taką nadmierną, w takie nadmierne, że będziemy dawać, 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 byleby tylko było jak najwięcej, że coś Wam to odda później, tak? Że ta energia znajdzie wyrównanie. Nie znajdzie wyrównania, kochani. To będzie tutaj takie podejście: dawaj, dawaj, daj mi więcej, więcej mi daj, więcej mi daj. A ja niestety, ale nic z siebie nie chcę oddać, więc brak tej równowagi. Więc tutaj dbajcie o tą równowagę, dbajcie o ten taki spokój. No i to może uratuje sytuację, tak? I pamiętajcie, aby nie wchodzić w pyskówki, bo tutaj mogą trudne słowa padać, więc raczej warto przemilczeć coś, odsunąć się na bok, dać sobie czas na takie wyciszenie, nie wpadać właśnie w tą nadmierną, taką agresywną dyskusję i wymianę zdań. No tyle, drogie panny. Życzę Wam mimo wszystko dobrego miesiąca, chociaż tutaj no dość trudne te energie panują. Jednak anioły mówią, abyś nie przestawała, droga panno, więc nie poddawaj się, nie przestawaj. Idź w tym kierunku, który sobie wyznaczasz. Podejmuj te decyzje. Nie bój się tych decyzji. One są dla Ciebie właściwie, można powiedzieć, już konieczne. No i być może po prostu słuchaj intuicji. Jeżeli inne przekazy nie wystarczą, słuchaj właśnie intuicji. Tyle, kochani. Do usłyszenia.